Jarku, gramy z Jagiellonią Białystok, Jagiellonią, która grała w Pucharze Polski, która nie jest najlepszą drużyną, jeżeli chodzi o wyjazdy. Czego się możemy spodziewać po tym meczu?
Wydaje mi się, że dobrego meczu. Jagiellonia każdy mecz, który gra, daje z siebie wszystko i naprawdę z nimi trzeba zagrać bardzo dobry mecz, bardzo mało błędów, aby wygrać, więc jesteśmy na to przygotowani. Trener przygotowuje nas taktycznie. My również intensywnie trenujemy po to, aby w poniedziałek zdobyć 3 punkty.
Czy to, że Jagiellonia nie gra najlepiej na wyjazdach i to, że wczoraj jeszcze mierzyli się w Pucharze Polski i czeka ich długa podróż do Szczecina, to ma wpływ na to, jak my podchodzimy do tego meczu, albo w zasadzie, że upatrujemy trochę szansy w tym?
Znaczy ja podejrzewam, że na pewno ma jakiś wpływ na takie długie podróże i kilka meczów w krótkim okresie czasu, ale my w ogóle na to nie zwracamy uwagi, nie skupiamy się na tym, ani nie liczymy na jakąś większą szansę wygrania tego meczu, tylko i wyłącznie z powodu tego, że mecze są, że Jagiellonia gra w pucharze, przegrywa u siebie, później musi jechać daleko do Szczecina.
Granie w poniedziałek i zaraz potem w piątek w Chorzowie. Czeka nas taki mini maraton, ale za to wcześniej mieliśmy dużo więcej czasu na odpoczynek. To wybija z rytmu, czy jest potrzebne, bo w końcu za nami już prawie 10 kolejek i kiedyś trzeba odpoczywać.
Czy nie, no sztab szkoleniowy idealnie dla nas rozłożył te treningi, dokładnie jesteśmy przygotowani. To nie jest tak, że mamy kilka dni wolnego, później ciężko trenujemy, znowu wolne i że jesteśmy przysłowiowo zajechani. Uważam, że nasz ten cykl treningowy jest bardzo dobry, żeby się przygotować do meczu. Oczywiście przez cały sezon będzie się zdarzało, że nie będzie się grało co sobota, sobota, tylko są różne zmiany. Później gramy w piątek z Ruchem, a dopiero 2,5 tygodnia później gramy kolejny mecz, więc to jest normalne, aczkolwiek tak jak mówię, że do tej pory trenerzy bardzo dobrze nas przygotowywali właśnie w tych mikrocyklach, które były różne, czy to 8 dni, czy 6 dni do meczu, czy 4 dni. Więc czuję się spokojny i jestem pewny, że będziemy wszyscy gotowi.
O tobie się mówi w perspektywie kadry troszeczkę. Czy to jest tak, że bardziej się jeszcze motywujesz na mecze ligowe, czy już bardziej się nie da? Zawsze jesteś tak samo skoncentrowany i nie myślisz o tym, że gdzieś tam środek obrony w kadrze może ciebie czekać.
Nie, zdecydowanie. Z mojego punktu widzenia to jest tak, że ja daję się wszystko na każdym treningu, na każdym meczu. Jeśli to jest wystarczająco dużo, żeby grać w reprezentacji, to oczywiście będzie to dla mnie zaszczyt, jest to moje marzenie, zresztą tak jak każdego piłkarza, grać w reprezentacji. I tyle mogę na ten temat powiedzieć. To nie jest tak, że Widzę lukę w reprezentacji, że jest luka na środku obrony i ja nagle zaczynam lepiej trenować, bo to by było nie fair wobec trenerów, wobec klubów, w których wcześniej grałem, wobec przede wszystkim samego siebie, więc wydaje mi się, że to po prostu samo z siebie wychodzi.
A dobrą ci jedną dałem, nie? Fajne, nie?